Powiem Państwu, że na ten temat koncepcje były bardzo różne. Pamiętam wiele lat temu, jak zaczynałam prowadzenie tego typu spraw, bardzo wiele gmin no, nie przyjmowało w ogóle zmian w uchwale budżetowej. Choć skoro przepis wskazuje na wydatki ustalone ostatecznie, a przecież wszystkie zmiany wprowadzane w trakcie roku do budżetu są budżetem, no to oczywistym jest, że owe zmiany powinny być uwzględniane w podstawie obliczania dotacji. Tymczasem niektórzy pozwani chcieli twierdzić, że gmina nie ma jednego budżetu, tylko nie wiem, kilkadziesiąt czy kilkanaście, że każdy zmieniony budżet jest innym budżetem, chociaż to jest totalną fikcją, szczególnie w świetle tak chętnie powoływanej przez kontrolujących ustawy o finansach publicznych. Druga koncepcja, drodzy Państwo, dotyczyła wydatków wykonanych. No, te niestety znane są dopiero po zakończeniu roku budżetowego, a dotacja ma być wypłacona na dany rok. A po drugie, no nie spełniają definicji zawartej w artykule 90 ust. 2b, no bo nie są ustalone przecież ostatecznie. Pamiętam taką sprawę, w której w jednym z podwarszawskich miast, które to przegrawszy sprawę, w której powód domagał się właśnie w oparciu zasądzenia kwoty właśnie w oparciu nie o wydatki ustalone ostatecznie, tylko o wydatki wykonane i taki też wyrok zapadł. Postanowiło to miasto owe, bacząc choćby na okoliczności właśnie współuczestnictwa formalnego, zawrzeć ze wszystkimi przedszkolami ugodę. Mój klient nie zrobił tego, ponieważ staliśmy na stanowisku, że dotacja winna być obliczana w oparciu o wydatki ustalone w budżecie. No, powiem Państwu szczerze, że poza okolicznościami czysto prawnymi, także no jakby to, co jest określone w prawie, również trzeba w ten sposób przedstawiać, to również kwota była bardzo dużą różnicą pomiędzy tymi wykonanymi a ustalonymi ostatecznie. To było co prawda kilka lat, za kilka lat roszczenie, nie pamiętam, 5, może 6, <clears throat> ale w efekcie klient uzyskał kwotę o przeszło 1 000 000 złotych wyższą, a różnica dotyczyła tylko stanu budżetu, wykonane czy planowane. No i jest to kwestia dość istotna również i obecnie na tle ustawy o finansowaniu zadań oświatowych. Dziś co prawda przepis ma zupełnie inne brzmienie. Umieszczony jest już nie w ustawie o systemie oświaty, a w ustawie o finansowaniu zadań oświatowych. No a dotacja obliczona jest ostatecznie aktualizacją jaką październikową. Co to oznacza? No według stanu budżetu na wrzesień. Ustawodawca założył bowiem, że gminy bądź wcale nie zmieniają planu wydatków na przedszkola między wrześniem a grudniem, bądź zmieniają go nieznacznie. Nie jest to jednak zgodne z rzeczywistością. Obserwujcie to Państwo. Wielu z Państwa dziwi się obecnie, że teraz po aktualizacji ich dotacja mimo wzrostu, no choćby wynagrodzeń nauczycieli, nie wzrosła, a często nawet spadła. No, ta aktualizacja, zwróćcie Państwo uwagę, jaki jest istotny stan budżetu. Kalkulowana była według stanu budżetu na ostatni dzień marca, tak? Czyli w marcu jeszcze nie mieliśmy pewności, że zostanie przeprocedowana podwyżka dla nauczycieli, a na pewno nie wiedzieliśmy, w jakiej wysokości. W wielu przypadkach, mimo przewidywanych wzrostów kosztów, no, nie zmieniono planu wydatków ponoszonych na przedszkola, czyli w rozdziale 80-148 w marcu. Dokonano tego dopiero w kwietniu. Tym samym powiększony w kwietniu plan no nie został przyjęty do podstawy naliczania dotacji, bo został przyjęty marzec. Podobnie bywa niestety z aktualizacją październikową, tą według stanu budżetu na wrzesień. Obserwujemy to wszędzie tam, gdzie zwracacie się Państwo o to do nas, jakby wówczas otrzymujemy od jednostek samorządu terytorialnego ich sprawozdania i sobie je analizujemy miesiąc do miesiąca. Ale oczywiście możecie to Państwo zrobić również samodzielnie. Wystarczy zwrócić się do swojej jednostki samorządu terytorialnego o przesłanie czy o przesyłanie w każdym miesiącu, po zakończeniu tego miesiąca, sprawozdania RB28S. No jest ono sporządzane za każdy miesiąc i porównać sobie ostatnią rubryczkę w rozdziale oznaczonym 80-148. Będziecie Państwo wówczas wiedzieli, jakie zmiany następują po miesiącach aktualizacji. Pierwszym w tym roku marcu i ostatnim zawsze wrześniu. Zawsze tak długo, jak długo przepis ten nie zostanie zmieniony, tym ostatnim miesiącem będzie wrzesień. Ma to o tyle istotne znaczenie, owa Państwa kontrola, ten taki nadzór prowadzony nad swoją jednostką samorządu terytorialnego, no, że możecie decydować, może decydować o Państwa przetrwaniu w tym znaczeniu, że może mieć znaczenie w zakresie inicjowania zmian w prawie. Jeśli rzeczywiście będzie to duża nieprawidłowość, to warto będzie zwrócić uwagę na to rządzącym, szczególnie że ustawa wprowadzona była jeszcze, przypominam, za czasów pani minister Zalewskiej.
I może mieć również znaczenie w zakresie zwracania przez Państwa uwagi swoim radnym co do procedowania zmian w budżecie. Tak? Radni powinni mieć w tym zakresie wiedzę, a to oni przecież zmieniają budżet jako władza uchwałodawcza. Wbrew pozorom, to co chciałam Państwu jeszcze powiedzieć, macie Państwo bardzo duży wpływ na to, co się dzieje w Państwa małych i większych społecznościach, w Państwa gminach. Ważne, żebyście mieli Państwo wiedzę, żebyście Państwo wiedzieli, czego i gdzie szukać i co jest zgodne z prawem, a co nie jest zgodne z prawem albo prawie niezgodne z prawem. I w jaki sposób możecie Państwo pod tym kontekstem również kontrolować swoje jednostki samorządu terytorialnego. I ja tą wiedzą dzielę się z Państwem i w tej formie tutaj, podczas tego naszego spotkania, czy naszych spotkań. I tutaj oczywiście naturalnie miło mi bardzo będzie, jeśli poprzez właśnie udostępnienie tego postu, który Państwo teraz oglądacie, wyrazicie Państwo swoją aprobatę dla mojej pracy, ale też wiedzę przekazujemy Państwu w treściach artykułów, które są zawarte na stronie internetowej lexedu.pl oraz na szkoleniach, które organizujemy. Tam już jest taka duża, skondensowana wiedza w konkretnie określonym zakresie. No i takie najbliższe, naprawdę duże szkolenie poświęcone będzie wszystkiemu, co związane jest z pobieraniem i wydatkowaniem oraz kontrolą dotacji, tą prowadzoną i przez gminy, i niestety coraz częściej przez IAS. Wszystkie informacje oczywiście o naszych szkoleniach na stronie lexedu.pl, tam w zakładce szkolenia Państwo znajdziecie. No a najbliższe 14 czerwca, czyli równiutko za tydzień. Myślę, że ono może potrwać 4, nawet do 6 godzin, więc proszę zarezerwować sobie czas dla nas. Będzie to oczywiście bardzo miło spędzony czas. Mam nadzieję, że również i dla Państwa, nie tylko spędzony czas, ale taka chwila, kiedy otrzymacie Państwo dość dużą dawkę informacji. Dobrze, kochani, tradycyjnie oczywiście na koniec zaglądam sobie, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Zaglądam sobie do Państwa komentarzy. Czy pojawiły się nam może jakieś pytania? Pytań nie mamy. Dobrze, nie mamy. Kochani, także ja szykuję się powolutku do jutrzejszej sprawy, do drogi. Dziękuję Państwu za dzisiejszą Państwa obecność tutaj ze mną. No i do zobaczenia.